Poszedł do królewca młodzieniec z wieciną, łzami się zalewał, żegnając z dziewczyną. Kręci, kręci ciało, wić się tobie wić.
Niech każdy półbogiem będzie, choć gorycz dymi z kielicha. Niech pije, niech się uśmiecha, niech liść laurowy zdobędzie.
Piękna pogoda, niedzielne popołudnie. Mieszkańcy przychodzą, słuchają e, pieśni z dziewiętnastego wieku, napisanych przez pana Moniuszkę. Także myślę, że warto utrwalać takie tradycje, szerzyć zainteresowanie wśród mieszkańców, zwłaszcza tych najmłodszych, których jest tutaj bardzo dużo. Ludzie mogą spędzić e, niedzielne popołudnie w gronie sąsiadów. To jest taka okazja do integracji lokalnej społeczności.
I modlili się szczerze.
Płaczesz na pogrzebie.
Ja wprzódy moja miła, jak kaszle bez ustanku, i zimna mnie mogiła przykryje lada ranku.
Mnie wprzódy, mnie mówię,
Nie, kochanie, dość już tego, dla ciebie płacz zostanie.
a tobie nie dlaczego?